Ekstra trener, ekstra szkolenie z trenerem Mateuszem Ludwiczakiem na temat metodologii dorastania w grze.
Dla mnie szkolenie z trenerem Ludwiczakiem było potrójnie wartościowe. Po pierwsze, pozwoliło uporządkować wiedzę teoretyczną i praktyczną. Trener Mateusz ma tą umiejętność, że potrafi rozmawiać o fundamentach w sposób prosty i przystępny dla każdego. Całość była spięta częścią warsztatową, podczas której uczyliśmy się rozpoznawać fundamenty na analizie wideo oraz przeszliśmy proces ukierunkowanego odkrywania i zadawania otwartych pytań.
Chciałbym gorąco polecić szkolenie Fundamenty gry z Mateuszem Ludwiczakiem. Szkolenie napakowane merytoryką, zarówno w aspekcie praktycznym, jak i teoretycznym. Mateusz oprócz ogromnej wiedzy posiada także dar do jej przekazywania.
Myślę, że przede wszystkim dziękuję za to spotkanie, dziękuję za ten webinar i mam nadzieję do zobaczenia kiedyś może na żywo albo też przez internet.
Szkolenie stało na bardzo wysokim poziomie merytorycznym i praktycznym. Ciekawa wiedza została przekazana nam wszystkim uczestnikom.
Po drugie, podczas sesji pytań mieliśmy okazję szczegółowo poznać proces wdrażania całej metodologii w struktury Akademii Piłkarskiej Rejsa. U nas w klubie szkolenie również opieramy o fundamenty i rozumienie gry, dlatego możliwość wymiany obserwacji, spostrzeżeń z trenerem Mateuszem była dla mnie szczególnie cenna.
Pokazałeś rzecz, która również w moim odczuciu jest nadal niewystarczająco dobrze znana i rozpowszechniona w Polsce, czyli inny sposób komunikacji i metod nauczania zawodników niż ciągłe wydawanie instrukcji, poleceń i rozkazów.
Mega organizacja, interakcja z prowadzącym, merytoryka na bardzo wysokim poziomie.
Uczestnicy kursu w sposób interaktywny mieli możliwość zdobywania wiedzy, którą przekazywałem w części teoretycznej. Mieliśmy dyskusję, mieliśmy analizę filmików, wideo, a także sytuacji boiskowych, w których ja wcielałem się w rolę zawodnika, a uczestnicy w rolę trenera i poprzez zadawanie mi pytań próbowali nakierować mnie na konkretne działanie sytuacji boiskowych.
Jeżeli ktoś nie mógł uczestniczyć w webinarze z trenerem Ludwiczakiem, to niech naprawdę żałuje. Mega inicjatywa, z trenerem moglibyśmy przegadać jeszcze następne 10 godzin.
Wszyscy wkoło mówią o nauczaniu przez doświadczanie, a kiedy przyjeżdżamy na konferencję, zawsze kończy się wykładem i bierną postawą słuchaczy. U nas postaraliśmy się o to, żeby było inaczej.
No i tak jak Mateusz sam mówi, Najłatwiejsze jest stworzenie konspektu, a później jest bardzo, bardzo dużo, bardzo ciężkiej pracy umysłowej trenera.
Uważamy, że poprzez doświadczanie, poprzez interakcję uczestnicy wyciągają najwięcej informacji i najwięcej wiedzy, mogą z tego najwięcej zyskać.
Świetna interakcja z uczestnikami, oryginalny pomysł zadań domowych, to wszystko sprawiło, że szkolenie było na najwyższym poziomie.
Uczestnicy szkolenia wcielili się w rolę trenerów, a Mateusz był niesfornym graczem, z którym musieli podyskutować, którego musieli naprowadzić na określone sytuacje i taki trening w oparciu o rzeczywiste sytuacje na pewno jest dobrą rozgrzewką przed późniejszą praktyką na boisku.
Cenna inicjatywa, oby więcej takich. Wielkie dzięki dla organizatorów.
Bardzo ciekawe warsztaty, ćwiczenia i sama treść szkolenia. Ja ze swojej strony bardzo serdecznie polecam.
Mogę tylko polecić, jeśli będziecie mieli okazję skorzystać ze szkoleń z trenerem Mateuszem Ludwiczakiem, to ja się pod tym podpisuję i polecam wszystkim bardzo serdecznie.